Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, użyłem ostatnio gdzieś w jakiejś dyskusji takiego stwierdzenia: całkowity cywilizacyjny upadek miasta. Szanowni Państwo, tytuł dzisiejszego odcinka: jak nie płacić. Ja nazywam się Adam Kleczewski, jestem członkiem zarządu Polskiego Stowarzyszenia Budowniczych Domów, jestem członkiem założycielem Akademii Budowy Domu, członkiem założycielem Instytutu Budownictwa Optymalnego, po zmianie nazwy Instytut tak się nazywa. Na co dzień zajmuję się technologią keramikplatte, czyli to jest technologia budynków prefabrykowanych, zeroenergetycznych, przeznaczona do projektowania i budowania. No ale, szanowni Państwo, właśnie, całkowity cywilizacyjny upadek miasta. O co chodzi? Szanowni Państwo, jesteśmy skazani w tej chwili na podwyżki różnego rodzaju energii, tak? I gazu, i prądu, również podwyżki związane z inną eksploatacją budynków, mieszkań, wywożenia śmieci, obsługi administracyjnej, tutaj mam na myśli mieszkania w blokach i te rachunki, te rachunki związane z eksploatacją tychże mieszkań, one no, dochodzą już często do tysiąca pięciuset złotych nawet miesięcznie. Już te koszty są niemałe, nie pozostaje nam nic innego, jak w miastach po prostu te rachunki płacić. Natomiast miasta same w sobie, te blokowiska, one nie mają jak gdyby możliwości takie, by się przekształcić jakoś y, sprawnie, szybko w budynki zeroenergetyczne. Jest to po prostu technicznie, praktycznie niemożliwe, tak? Nie mamy się coś spodziewać, że te nasze mieszkania w blokach, one zaczną gdzieś tam przechodzić w jakimś szybkim czasie jakieś remonty, modernizacje i staną się grupowo, masowo mieszkaniami zeroenergetycznymi. Więc oczywistym jest to, że te opłaty związane z gazem, prądem, kanalizacją, opłaty administracyjne do wspólnot i tak dalej, za te części wspólne różne, za śmieci, one będą no, dotykały ludzi, którzy mieszkają w tych mieszkaniach i raczej nie zanosi się na to, by, by te rachunki miały spadać. Oczywiście skala tego problemu jest olbrzymia, no bo mamy bardzo dużo blokowisk mieszkań w Polsce. W większości no, ludzie mieszkają w miastach, przynajmniej w mieszkaniach, więc, więc problem jak gdyby jest, no jest znaczny, jest znaczny. Wszyscy w tej chwili narzekamy na te wysokie ceny i w zasadzie jesteśmy bezradni, no bo skoro już przychodzi ten rachunek, no to co? Musimy go płacić, szanowni państwo, tak? Nawet gdzieś tam wykonywane termomodernizacje, one też w zakresie, w jakim są prowadzone, najczęściej, mówię tutaj w praktyce, nie powodują jakiegoś drastycznego spadku tych rachunków. Nawet jeżeli jakiś blok zostanie docieplony, no to też nie jest tak, że zaraz powiedzmy staje się budynkiem zeroenergetycznym i bezkosztowym, prawda? Natomiast ten dzisiejszy odcinek jest o tym, jak przestać płacić. Szanowni Państwo, w Polsce jest bardzo dużo starych mieszkań, które po prostu, no mówiąc wprost, są smokami energetycznymi, tak? Nie zanosi się na to, by po prostu te mieszkania w jakikolwiek sposób miały no, zużywać w przyszłości jakiejś określonej przynajmniej mniej energii. Więc nie ma co się co zakładać, co się spodziewać tego, że ta sytuacja jak gdyby rozwiąże się w jakiś sposób i ona przestanie dotykać e, mieszkańców no, zamieszkujących e, te mieszkania, tak? I będzie to problem nasilający się, prawdopodobnie problem, o którym będzie coraz głośniej i tak dalej. Równocześnie z drugiej strony mamy tą politykę Unii Europejskiej w tej chwili wprowadzaną w zakresie obniżania zużycia energii, no już tam niskiej emisji powiedzmy tych gazów, tak, ale przede wszystkim obniżania zużycia energii i namawia się do tego, by nowe budynki, nowe mm, osiedla nawet całe budować jako te niskoemisyjne, ale również w kontekście niskiego zużycia energii. Już tu jak gdyby nie odnoszę się w ogóle do całego tego zagadnienia C O dwa, które jest zagadnieniem drażliwym. Natomiast co, co może zrobić rodzina? Bo tu jest istotna sprawa, bo dzisiaj ten odcinek chciałbym poprowadzić w taki sposób, żebyśmy sobie pomyśleli o nas, żeby, żeby to był trochę taki odcinek egoistyczny, o nas, o ludziach, o gospodarstwie rodzinnym, o, o danej rodzinie. Co, co może zrobić rodzina, która zamieszkuje na jakimś osiedlu w mieście, powiedzmy, mieszkanie, które ma często dwadzieścia lat, trzydzieści lat i tak dalej, tak? No, co taka rodzina, jakie ma wyjście? Szanowni Państwo, e, oczywiście mm, zawsze są dyskusje wkoło tematów nowych i ja też takowe widzę. Kilka tygodni temu znalazłem taki na YouTubie mm, odcinek pana, który był bohaterem tego odcinka, który zbudował sobie dom siedemdziesiąt chyba czy osiemdziesiąt metrów kwadratowych. No on go tam opomiarował i się okazuje, że ten budynek jest budynkiem zeroenergetycznym, on praktycznie nie zużywa energii. No i oczywiście pod odcinkiem wiele komentarzy naśmiewających się zarówno z tego mm, no, szefa kanału, załóżmy, który poprowadził ten odcinek, jak i też z tego głównego bohatera, że to niemożliwe, no bo oczywiście Polakom mieszkającym w mieszkaniach nie mieści się w głowie, że może być coś takiego jak nieduży domek, po prostu, który faktycznie jest budynkiem zeroenergetycznym i nie pobiera tej energii, nie ma tych rachunków.
I, i jak gdyby no bardzo dużo ludzi nie wierzy, nie wierzyło po prostu w tą, w to pomiarowanie tego budynku, mimo tego, że człowiek jest pomiarowcem, energetykiem i akurat tak się składa, że szanowni państwo, no, zrobił uczciwie te pomiary. No więc co... Tu, tu, tu oczywiście no ja na poparcie jak gdyby te, te, tego, że ten człowiek mówi prawdę, analizując o czym mówił dokładnie, w jaki sposób zbudował ten dom i tak dalej, i tak dalej, no mogę potwierdzić, że, że to, co on osiągnął, jest absolutnie, szanowni państwo, możliwe, więc da się nie płacić, tak? Tylko oczywiście no w osiedlach mieszkaniowych, w blokach nie mamy wpływu na te rachunki, natomiast już budując mały, nieduży dom, wielkości powiedzmy nawet mieszkania, czy troszeczkę większy niż to dotychczasowe mieszkanie, możemy mieć, szanowni państwo, wpływ na to. Czyli krótko mówiąc, zamieszka- zamieniając mieszkanie dotychczasowe, dwudziestoletnie, trzydziestoletnie, piętnastoletnie, które jest smokiem energetycznym, na, na dom, jesteśmy w stanie nie płacić. Ale oczywiście, szanowni państwo, jest wiele warunków istotnych do spełnienia, by taki budynek zbudować. Potwierdzam, że to jest możliwe, ponieważ sami takie budynki w technologii keramikplatte realizujemy. Mam kilka takich przykładów po prostu na to, że te budynki są faktycznie zeroenergetyczne. Ale istotne są pewne kwestie na etapie projektowania już i to nie te kwestie designerskie, architektoniczne, tylko bardziej te kwestie związane z materiałoznawstwem, ale i też ze sztuką projektowania w kontekście ustawienia tego budynku do stron świata, e, zaprojektowania odpowiednio dużych okien celem maksymalnego wykorzystania energii słonecznej i to nie tylko do fotowoltaiki, ale w pełnym możliwym zakresie po prostu, tak? Bo e, słońcem da się, szanowni państwo, ogrzewać budynek w dużej mierze przez otwory okienne, przez szyby, a niekoniecznie tylko po to, by zyskiwać energię poprzez fotowoltaikę, aczkolwiek oczywiście tą fotowoltaikę w jakimś określonym zakresie można wpinać i łączyć z innymi urządzeniami. Więc sposób na to, by nie płacić, szanowni państwo, jest jedyny taki możliwy, by po prostu w ramach tego gospodarstwa domowego, w rodzinie podjąć decyzję o zamianie, po prostu krótko mówiąc, tego dotychczasowego mieszkania, w którym mieszkamy, dwudziesto-, trzydziesto-, piętnasto-, dziesięcioletniego, bo tutaj nie ma raczej takiej możliwości, by te wspólnoty, administracje jakoś grupowo miały zacząć przebudowywać te, te budynki, tak, remontować w interesie tych, no powiedzmy, mieszkańców, po to, żeby stworzyć sytuację taką, żeby W tych mieszkaniach te budynki no, stały się nagle budynkami, no powiedzmy, bardziej energooszczędnymi, bo nawet te docieplenia elewacji, całe remonty elewacji, powiedzmy, one też nie, no, z mojego doświadczenia nie są wykonywane na odpowiednim poziomie, tak? Dlatego, że proces realizacji budowy budynku, dla budynku zeroenergetycznego, cały proces projektowy wiąże się z ustawieniem właśnie, jak wspomniałem już, tego budynku do stron świata, wykorzystaniem tego nasłonecznienia, ale i też równocześnie odpowiednią wielkością okien, ale i też równocześnie odpowiednią izolacją i odpowiednimi instalacjami. Dopiero tak właściwie, jeżeli mamy działkę i mamy model takiego budynku, czyli zapotrzebowanie na tą funkcję, czyli tą wielkość określoną z potencjalnym, powiedzmy, zamawiającym inwestorem, to można myśleć, jak tą wielkość, tą funkcję tego budynku zaprojektować na tej konkretnej działce w sposób taki, by połączyć wartości wynikające z ustawienia tego budynku do stron świata, wielkości tego, tej stolarki, ale i też uwzględniając odpowiednie materiały, materiały ścienne, materiały dachowe, izolacyjne, ale nie tylko, bo murowe też, po to, żeby wykorzystać możliwość magazynowania, szanowni państwo, tejże energii w tymże budynku, bo jeśli będziemy potrafili to wszystko w taki sposób zaprojektować, skorzystać z nauki materiałoznawstwa, o czym już nie raz, nie dwa, nie trzy mówiłem na tym kanale, to może się okazać, że dopiero może się okazać, że wykonamy, zaprojektujemy i zbudujemy budynek po pierwsze nisko zeroenergetyczny, po drugie trwały. Trwały, to jest istotna rzecz, trwały, dlatego że samo uzyskanie tych parametrów teoretycznie budynku niskoenergetycznego, czyli na podstawie takiej teoretycznej z kart technicznych, jest dość łatwą sprawą, ale już to, by te parametry były trwałe w czasie, w okresie eksploatacji pięcio-, dziesięcio-, dwudziestoletniej, już to nie jest, nie jest, szanowni państwo, wcale prostą sprawą. Więc na projekt budynku zeroenergetycznego, i tu, szanowni państwo, e, podkreślam raz jeszcze, jest to rzeczą absolutnie możliwą, absolutnie możliwą, składa się wiele czynników, tak? Czyli działka, materiały, materiałoznawstwo i to izolacje, materiały ścienne, czyli cała konstrukcja tego budynku i materiały, czyli parametry fizyczne tychże materiałów, fizyczne parametry i instalacje oczywiście. I w zależności od tego, jakie mamy z czym mamy do czynienia, na co mamy wpływ, to możemy sobie konfigurować różnego rodzaju, różnego rodzaju, dobierać, konfigurować instalacje, bo nie zawsze te najdroższe instalacje w postaci powiedzmy najdroższych możliwych pomp ciepła będą konieczne, bo w przypadku, jeżeli mamy do czynienia z bardzo dobrymi materiałami, z dobrą e, charakterystyką techniczną i trwałością tych materiałów, wówczas można zastosować często w takim budynku, pod warunkiem, że wykorzystujemy również i to słońce, i to ustawienie do strony świata, gorsze, teoretycznie gorsze mm, rozwiązania co do instalacji i urządzenia, gorsze, tańsze, tańsze, niekoniecznie gorsze, tańsze, mniejszych mocy, po prostu tańsze. Więc szanowni Państwo, to jest generalnie w ogóle uwaga taka, która tyczy się też całego procesu projektowego, całego procesu projektowego, bo nawet jeżeli Państwo się zdecydujecie na to, że sprzedajecie to mieszkanie, które jest smokiem energetycznym, bo, nie, bo, bo chcecie nie płacić, tak? Macie dość już tych wysokich rachunków, to bardzo dużą wagę trzeba przyłożyć do tego procesu materiałoznawstwa i tego procesu projektowego w kontekście zbudowania tego domu jednorodzinnego zeroenergetycznego, bo problem cały polega na tym, że w zakresie jak gdyby dopuszczenia i analiz tych teoretycznych bada się i wymagane jest tylko lambda, czyli tylko badamy termikę materiałową, a nie trwałość. I często ktoś przekonuje nas, a często niestety i pracownia projektowa, że dany budynek poprzez to, że ma jakieś lambda już na poziomie no, spełniających zadania bardzo wartościowej izolacji, będzie budynkiem trwałym. Ale tu jeszcze należy to rozpatrywać w kontekście konstrukcji, szanowni Państwo. Więc taka troszeczkę optymalizacja, bo ta konstrukcja, ta trwałość budynku jest ważna. W tej chwili mamy taki czas, że tych małych domków bez pozwolenia różnych jest cała masa na rynku. One bardzo często konstrukcyjnie są bardzo słabe i one po trzech, czterech latach będą uwidaczniały, szanowni Państwo, problemy. Więc ja do tego Państwa nie namawiam. Namawiam Państwa do tego, żebyście rozważyli sobie możliwość po prostu i sens ekonomiczny sprzedaży mieszkania w mieście i budowy za ten budżet domu pod miastem, domu takiego, który z miesiąca na miesiąc w czasie proces, procesu już jak gdyby no, zamieszkiwania i życia nie będzie przysparzał Państwu rachunków, ale rachunków zarówno tych związanych z mediami, jak i rachunków tych związanych z remontami, bo też Trzeba zakładać to, że jeżeli macie Państwo w tej chwili na przykład mieszkanie piętnasto-, dwudziesto-, trzydziestoletnie, w którym mieszkacie w mieście, to ono takich czy innych remontów będzie wymagało, bo to jest mieszkanie stare, więc wiadomo, że ono jakichś nakładów będzie wymagało. Nie ma co liczyć na to, jak już powiedziałem, że te remonty nawet po części finansowane przez administrację, przez wspólnotę będą powodowały jakieś drastyczne spadki na rachunkach za gaz, za prąd, za wodkany, za wodę ciepłą i tak dalej, ale te remonty i tak będą musiały się odbywać. No teraz analiza, czy one będą finansowane przez państwa jako mieszkańców w zakresie remontu mieszkania wewnątrz, czy przez administrację i jakie to będą kwoty w okresie czasu. I teraz kwestia V S, jak gdyby, V S, nowy dom za miastem, nowy, nowy, z długoletnią gwarancją, szanowni państwo, zeroenergetyczny, zaprojektowany jako zeroenergetyczny, najlepiej jeszcze ze zdrowych materiałów, bez chemii materiałowej, to już w ogóle luks, tak? I teraz analiza kosztowa te, tej przeprowadzki, tego przedsięwzięcia. Ja jestem orędownikiem, szanowni państwo, takiego programu, takiego e, programu i polecam to. I szanowni państwo, całkowity cywilizacyjny upadek miast wynika z tego, że po prostu wdrażamy w nowych budynkach nowe energooszczędne rozwiązania. Jesteśmy w stanie w tych nowych budynkach stosować dzisiaj materiały zdrowe, nisko przetworzone, niechemiczne, bez styropianów, bez formaldehydów, bez innej chemii materiałowej. A te stare budynki w osiedlach, te mieszkania na całych osiedlach w Poznaniu, w Warszawie, Gdańsku, Szczecinie, Wrocławiu, one po prostu będą się starzeć, drastycznie starzeć i nadal będą, szanowni państwo, smokami energetycznymi. Więc na to chciałem zwrócić uwagę, że macie państwo wybór, żeby nie płacić, no ale trzeba podjąć po prostu życiową decyzję. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Tyle chciałem powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chodzi o różne takie podpowiedzi w zakresie dobrego budowania, to są one w poprzednich odcinkach. I szanowni Państwo, w najbliższym czasie trzy wydarzenia. Pierwsze Kraków, dwudziestego ósmego kwietnia teraz. E, Robimy prezentację naszych rozwiązań od godziny dwunastej w Krakowie w piątek, w najbliższy piątek. Później dwunastego maja mamy Gdańsk. Później mamy, szanowni Państwo, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy maj, dwudniowe, fantastyczne wydarzenie w w w kropka instytut budownictwa optymalnego kropka edu kropka p l i to jest wydarzenie dla deweloperów, dla budowlanych firm, dla architektów, dla inwestorów. Zapraszam do odwiedzin tej strony i do uczestnictwa w tym wydarzeniu. Szanowni Państwo, serdecznie i budująco pozdrawiam i bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.